Witajcie. Dzisiaj jako redakcja N D J-u chcielibyśmy trochę porozmawiać o historyczności chrześcijaństwa. Zastanowimy się nad tym, że my jako, jako chrześcijanie mamy za sobą dwa tysiące lat historii, historii dobrej, historii złej, historii, która na nas dzisiaj wpływa. I chcielibyśmy właśnie dzisiaj trochę porozmawiać o tym, co to znaczy, że ta historyczność na nas wpływa. Ja bym chciał zacząć od takiego osobistego akcentu, że dla mnie osobiście takim trochę, można powiedzieć, przełomowym momentem w mojej drodze rozwoju osobistego, teologicznego był moment gdzieś na przełomie liceum, początku studiów, kiedy zacząłem zastanawiać się nad tym, że Kościół taki, jaki znam, jest jednak dzieckiem swoich czasów, że ludzie sto, dwieście, trzysta lat temu nie wyrażali prawd wiary dokładnie w ten sam sposób co ja, ale, ale pewne formy wyrazu prawd wiary ewoluowały, że pewne formy pobożności, które są mi znane, były inne. I to nie tylko na takim płytkim poziomie, że ludzie śpiewali inne pieśni na inne melodie, ale że nawet sama idea tego, w jaki sposób powinno być zorganizowane nabożeństwo chrześcijańskie, które momenty tego nabożeństwa są szczególnie ważne, jakby są tym momentem, kiedy szczególnie dotykamy Bożej obecności, że nawet na takim poziomie chrześcijaństwo ewoluowało przez wieki i, i zmieniały się formy wyrazu. I w związku z czym interesowanie się historią chrześcijaństwa stało się dla mnie taką trochę drogą do próby zrozumienia, kim ja sam jestem, dlaczego myślę tak, jak myślę, dlaczego wyrażam moją pobożność tak, jak ją wyrażam. I ciekaw jestem waszych przemyśleń na ten temat. Co wy byście powiedzieli o tym, dlaczego ważne jest, żebyśmy jako chrześcijanie interesowali się historią chrześcijaństwa, interesowali się tym, skąd ono się wzięło, skąd się wzięły nasze przekonania, nasze własne jakieś formy wyrazu naszej wiary.
Właśnie myślę, Filipie, że nie jesteś też jedyną osobą, która przechodzi taką drogę. Mam wrażenie, że to jest szerszy fenomen zadawania sobie tego typu pytań, zwłaszcza wśród młodych ludzi, takie mam wrażenie w dzisiejszych czasach. Można stawiać różne hipotezy, z czego to wynika. Być może w tej epoce postmodernizmu, post-postmodernizmu, trudno powiedzieć. W każdym razie takiej epoce, w której dominuje jednak pewne przekonania o względności prawdy, płynności wszelkich stwierdzeń, gdzie zanikają więzi, jeśli chodzi o nie tylko rodzinę, ale i grupy, kryzysy tożsamości, wiecie, te sprawy. Bardzo możliwe, że w tym kontekście tym bardziej wzmaga się głód, również wśród młodych dorosłych, aby mieć jakieś zakorzenienie, jakby, żeby uchwycić się czegoś, co jest większe ode mnie, czegoś, co ma być może dłuższą tradycję niż tylko życie moje, moich rodziców, mojej lokalnej wspólnoty założonej dwadzieścia lat temu. I w związku z tym pojawiają się te pytania, nie? Czy to chrześcijaństwo, które ja praktykuję, czy to w niedzielę, czy też w prywatnej pobożności, Ile to ma wspólnego z tym pierwotnym chrześcijaństwem, nie? Potem to pytanie ulega rozszerzeniu o, powiedzmy, ciągłość pomiędzy tym pierwszym wiekiem, tym wiekiem założycielskim, gdzie mamy Chrystusa i apostołów, do którego mamy pośredni dostęp przez Pismo Święte, no, zwłaszcza Nowy Testament tu w tym kontekście, a dwudziestym pierwszym wiekiem, nie? Bo e, można wracać do korzeni w tym sensie e, powrotu do źródeł, to jest Pisma Świętego, ale wtedy nagle nam się pojawia takie niebezpieczeństwo stania się grupą rekonstrukcyjną z pierwszego wieku, nie? Wiecie, są takie grupy e, historycznych rekonstrukcji, że wiecie, realizujemy tutaj inscenizację bitwy pod Grunwaldem. E, no tylko pytanie, czy o to tutaj chodzi, nie? Więc e, jest taka intuicja dwojaka, mam wrażenie, e, współcześnie, taka dwojaka potrzeba, żeby być aktualnym, żeby tu i teraz przemawiać językiem tego świata, ale jednocześnie mieć to gdzieś zaczepienie w przeszłości, żeby była jakaś taka organiczna, rzeczywista, naturalna ciągłość między pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym i tak dalej wiekiem aż do dzisiaj. Nie? Myślę, że to jest zdrowy instynkt.
I ja też tutaj miałem takie osobiste doświadczenia, jeżeli chodzi o to dostrzeganie wartości historyczności chrześcijaństwa, że wychowałem się w kontekście rzymskokatolickim, więc tam ta historyczność była bardzo podkreślana, rola, rola tradycji, pewnych form odziedziczonych, no i także treści oczywiście odziedziczonej po poprzednich pokoleniach. I w pewnym momencie zacząłem dochodzić do wniosku, że bywa to często forma pozbawiona treści, głębszej refleksji, osobistego przeżywania wiary, że ta treść też niekoniecznie jest zawsze zgodna z Pismem Świętym. I, i w momencie, kiedy, kiedy już byłem dość mocno sprotestantyzowany, no to dla mnie te, ten protestantyzm oznaczał no wręcz odcięcie się od przeszłości. To znaczy taką postawę bardzo krytyczną wobec tego, w jaki sposób przedtem o chrześcijaństwie w minionych wiekach myślano, jak je praktykowano. No więc, ale ja tutaj z Biblią w ręku, z grupką może kilku znajomych, no właśnie zrobię tę rekonstrukcję i, i, i oczywiście ja bym tak tego nigdy nie, nie sformułował te x lat temu, ale dzisiaj stwierdzam, że, że jednak taki sposób myślenia gdzieś w tym był. I, i widzę go też w wielu osobach dookoła obecnie, że no wszyscy do tej pory nie zrobili tej rekonstrukcji wystarczająco wiernie, ale mi się uda, no bo przecież jak Duch Święty i ja, no to czegoś trzeba więcej, nie? Więc coś, co ostatecznie bym określił taką, no takim bardzo, bardzo zakamuflowanym dobrze rodzajem pychy, przekonania o tym, że, że ja wynajdę koło od nowa i to będzie koło bardziej okrągłe niż wszystkie koła, które do tej pory mieliśmy. Ale też widzę w Piśmie Świętym generalnie nacisk na to, że jest ogromną wartością, Bożą wartością, aby aby słuchać tych poprzednich pokoleń. I, i, i mi samemu to, to przychodzi z trudem, ja jestem z natury uparty i przekonany o tym, że wiem wszystko najlepiej. Natomiast z jednej strony przykład kiedyś podawał pewien kaznodzieja, również w kontekście historyczności chrześcijaństwa, tego młodego syna Salomona, Rehabeama, który obejmuje władzę w, w, w księgach królewskich i no, jedni starsi doradcy, którzy też pracowali z jego ojcem, mówią mu, aby postępował w pewien sposób. Młodsi jego koledzy, jego równolatkowie mówią mu: nie, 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 musisz być surowy, zdecydowany, masz wręcz podwyższać podatki i tak dalej. I on słucha tych drugich, tych młodych i sprowadza upadek na, na no, jest, jest podział państwa na dwie części. A, a z drugiej strony nawet widać to w tak podstawowych elementach jak przykazanie czci ojca i matkę, które myślę, że się nie odwołuje tylko do biologicznych ojca i matki, ale generalnie do, do osób starszych, do minionych pokoleń, że jest to rodzaj pychy, kiedy my się oddzielamy od dwudziestu wieków chrześcijaństwa i, i nie chcąc skorzystać z ich doświadczeń i mądrości, wymyślamy teologię i życie z Bogiem od podstaw.
Hmm. To ma...
Bliski, bliski nam wszystkim na pewno autor C S Lewis, on właśnie to, co powiedziałeś o, o pysze, to on to ujął w taki sposób, że jest pewną formą intelektualnego snobizmu czytanie tylko współczesnych książek. I oczywiście jest pewien, są pewne racjonalne powody, dla których czasami warto czytać współczesne książki, bo współczesne książki często są pisane z bagażem tych dwudziestu wieków na przykład dyskusji i odwołują się do, do, do większego spektrum dyskusji niż książki, które były pisane sto dwieście lat temu, ale myślę, że jest też głęboka mądrość w tej obserwacji C S Lewisa, że jest pewną formą snobizmu, żeby gloryfikować jeden konkretny moment w historii Kościoła. Prawda jest taka, że każdy okres w historii Kościoła ma swoje silne strony, ma swoje dary, ale ma też swoje ograniczenia. I tak jak myślę, że my powinniśmy czytać ojców Kościoła, ojcowie Kościoła mają nam mnóstwo do zaoferowania, oni są tym okresem w historii Kościoła, który jest bliżej wydarzeń, a więc też um, w pewien sposób są, um, mają, mają też jakby taki bardziej mniej zapośredniczony przez historię dostęp do, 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 do wydarzeń Nowego Testamentu, ale oni też mają swoje ewidentne słabości. Na przykład dla mnie taką słabością wczesnego chrześcijaństwa jest przekonanie chrześcijan, że chrzest zmywa tylko grzechy popełnione przed chrztem i cała wielka dyskusja w związku z czym, co zrobić, kiedy chrześcijanie popełniają poważne grzechy po chrzcie. Więc widzimy, że z jednej strony ojcowie Kościoła mają nam dużo do powiedzenia, jakby jesteśmy, można powiedzieć, karłami na ramionach gigantów, ale z drugiej strony z perspektywy stania na ich ramionach czasami jesteśmy w stanie zobaczyć więcej niż oni. Zastanawiam się, czy, czy może byście jeszcze powiedzieli coś o jakichś takich praktycznych formach praktykowania tej, tej, tej historyczności chrześcijaństwa, czy tego doceniania tego, że chrześcijaństwo jest historyczne.
Wydaje mi się, że oczywiście to będzie dość truistyczne, że tak to ujmę, czytać, czytać, jeszcze raz czytać, tak?
Mhm.
E, czytać Biblię, oczywiście Biblia poza tym, że e, przekazuje nam Boże Słowo, jest też również dokumentem historycznym o życiu wczesnego Kościoła. No, dzieje apostolskie są doskonałym przykładem. Ale powiem tak, że dzieje apostolskie nie kończą się wraz ze swoim ostatnim rozdziałem, tak? Jakby dalsza historia Kościoła to kolejne rozdziały tej historii dalej prowadzonej przez Boga, tak? E, prowadzonej Jego opatrznościową ręką. I w związku z tym należy kontynuować swoje czytanie, tak? Zagłębić się w pisma ojców Kościoła, e, średniowiecznych teologów. Czasami mamy takie wyobrażenie, że o tutaj no to pokutuje ten temat, nie? Że mamy tutaj wczesny, starożytny Kościół, no dobra, byli apostołowie, ci ojcowie, no to może jeszcze Konstantyn. O nie, Konstantyna nie lubimy, Kościół upada, w ogóle Kościoła nie ma, w mroki średniowiecza i dopiero wraz z Marcinem Lutrem, jak te tezy przybijał, to nagle światło się na nowo pojawiło. No, no nie do końca. Wiele było cennych postaci w średniowieczu, e, które wniosły bardzo dużo dobrego do myśli chrześcijańskiej, przykładowo Anselm z Canterbury. E, tu mógłbym wymieniać bardzo długo różne przykłady, ale generalnie chodzi o to, aby kontynuować czytanie, czytanie historii jako żywej, nie, nie jako postaci z przeszłości, które miały coś do powiedzenia w swoim kontekście i na tym to się skończyło, ale jako kolejne głosy w dyskusji, kolejne głosy um, nawet we współczesnych debatach, nie? Um, jesteśmy tutaj z różnych kościołów, ale może się odniosę do swojego podwórka. W kościele baptystycznym mamy taki ustrój, który nazywamy kongregacjonalizmem, tak? Że wiele decyzji zbór podejmuje przez głosowanie w dużej mierze analogiczne tutaj dla czytelników, spoza, dla słuchaczy spoza tego kościoła, podobne do demokratycznych głosowań co do zasady, nie? Więc ja bym powiedział, że tradycja, historyczność, to sięgnięcie w przeszłość jest jakąś formą przedłużenia kongregacjonalizmu na wieki, które były przed nami, na ludzi, którzy żyli przed nami, nie? To jest decydowanie o sprawach wiary razem z nimi, rozpatrywanie tego, co jest dobre, co złe, co ortodoksyjne, heretyckie, przydatne lub nieprzydatne w szerszej perspektywie, która uwzględnia również wszystkie wieki Kościoła, a nie skupia się jedynie na naszym krótkowzrocznym patrzeniu tu i teraz, co nas interesuje, które debaty dla nas są gorące i ważne.
Mm. Ja bym tę analogię nawet poszerzył jeszcze, że jeżeli postępujemy w taki sposób Um, że, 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 że tylko ludzie z naszego pokolenia mają podejmować decyzje w jakichś ważnych kwestiach dla Kościoła bez uwzględnienia głosu tych poprzednich pokoleń, no to troszeczkę tak jakby robić jakieś głosowanie w ważnych dla na przykład narodu sprawach, ale braliby w nim udział tylko najmłodsi członkowie tego narodu, rodem z jakiejś, nie wiem, książki Król Maciuś Pierwszy, chociaż tam akurat była monarchia bardziej niż demokracja. No a wyłączamy na przykład z tego głosowania wszystkich po trzydziestce, no bo co oni mogą mieć do powiedzenia? I oczywiście każde pokolenie ma swoje ograniczenia i, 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 i również ludzie żyjący w przeszłości miewali swoje ograniczenia, ale również, no, nie, nie biorąc pod uwagę tego, co oni myśleli, my tracimy ogrom mądrości, także mądrości pochodzącej od Boga, tak? Ich także Duch Święty prowadził, ich także Duch Święty wyposażał. Chrystus realizował swoją obietnicę, że bramy świata śmierci czy Hadesu nie przemogą jego Kościoła. I oczywiście ten Kościół no niekoniecznie wszystko robił dobrze i wszystko rozumiał dobrze, ale Chrystus swoją obietnicę realizował. Nie? I w tym kontekście ja bym też, pytasz o praktyczne zastosowania, ja bym powiedział, jeżeli jako Kościół stoimy przed jakimś wyzwaniem, jakimś problemem, to zawsze jednym z kroków, które powinniśmy podjąć, oczywiście obok, obok modlitwy, obok szukania rozwiązań w Bożym Słowie, to przede wszystkim, ale też warto sobie zadać pytanie, czy przed podobnymi lub czasem wręcz identycznymi wyzwaniami nie stawał Kościół w minionych pokoleniach? Jeżeli tak, to jakie rozwiązania przyjął? Jeżeli przyjął jakieś konkretne, no to na ile one by się mogły sprawdzić w naszym kontekście, albo na ile po prostu jakieś ogólne wnioski możemy wyciągnąć z tego, jak postępowano w przeszłości. Um, i, i, I myślę, że to nie tylko jest okazaniem takiego szacunku, który po prostu należy się tym pokoleniom chrześcijan przed nami, ale też może naprawdę pomóc nam w różnych debatach, problemach, w których nam się wydaje, że jesteśmy zupełnie sami, a, a, a wielu braci, wiele sióstr przed nami przeżywało dokładnie takie same dylematy i możemy z ich doświadczeń korzystać.
Myślę, że można tę naszą rozmowę podsumować słowami, które Konrad wcześniej powiedział. Czytajcie, czytajcie, czytajcie. I właśnie mam nadzieję, że przekona-, przekonaliśmy was do tego, że historia Kościoła jest pewnym skarbcem naszym, którego my jako Kościół powinniśmy obficie czerpać i który powinien być też takim naszym partnerem do rozmów o współczesności i tego wszystkim słuchaczom życzymy, żeby właśnie czerpali ze skarbca historii Kościoła.